Ostatnio w sondażach Platforma zdobywa prawie 40%. PSL z Hołownią po połączeniu o dziwo okazuje się, że mają 15% i doganiają PiS, który jest na poziomie 19%. Niedługo PiS będzie trzeci, to dobra wiadomość. Oczywiście, co robi PiS w tym czasie? PiS w tym czasie wyprowadza swoje własne, jak Łukaszenko, notowania, mówiąc, że oni mają tam chyba 47 czy 37, jakieś takie <laughs> 37% PiSu, czyli mają poparcia. No i sprawdzamy, gdzie oni ten sondaże robili. Okazało się, że oni robili sondaże w partii PiS. <laughs> Że PiS przeprowadza sondaże wśród własnych partii. Wśród swoich 12 czy tam 200 tych debili, tych, którzy nie mają, wiecie, wykształcenia nawet podstawowego, chociaż tytuły profesorskie mają pokupowane za tam w ciągu roku chyba, prawda, sobie robią tytuł profesora z podstawowego wykształcenia. No i wśród tych debili robią, słuchajcie, sondaże i wychodzi, że wśród samych pisowców, pisowców, pisowców tylko 37% popiera <laughs> samych siebie. I to publikują na TVP Info i wszędzie to pokazują. No. Więc generalnie pamiętajcie, Platforma prawdopodobnie będzie miała większość konstytucyjną, czy ta opozycja na pewno ma już większość konstytucyjną i pogoni tych dziadów tam, gdzie ich miejsce, czyli do Putina. Pamiętajcie, że Kaczyński przekazał Putinowi 50 miliardów złotych na uzbrojenie Putina w czołgi, bo mordowali Ukraińców. 50 miliardów złotych Kaczyński i PiS przekazał w tym roku Rosji putinowskiej, która za te pieniądze kupiła czołgi, by mordować Ukraińców. Czemu to robi PiS? Prosta odpowiedź, no. Im na tej wojnie zależy, bo jak jest wojna, to wtedy mogą straszyć ludzi. A jakby Ukraińcy wygrali, no to by wiadomo było, że nie ma wojny. Jakby Rosja wygrała, to też nie ma wojny. Dlatego finansują i tych, i tych. Nie dlatego, że chcą wolnej Ukrainy, tylko dlatego, że chcą, żeby była wojna. Cała prawda o Kaczyńskim i tych idiotach, pożytecznych idiotach sowieckich. I każdy to doskonale wie. Amerykanie traktują Polskę jako parking. Nawet do Polski nie przelecieli, tylko do Kijowa. Tam temu prezydentowi Żeleńskiemu pogratulowali, a tu przelecieli do Polaków powiedzieć: dziękuję Polacy, żeście tak tych Ukraińców przyjęli. Niestety rząd polski zrobił nic. Zero, by pomóc Ukraińcom. Zero. To wszystko Polacy. Nie pisowcy, a Polacy. Pisowcy jedyne co wymyślili, to że teraz ci ludzie, którzy mieszkają naprawdę w skrajnej nędzy, w tych barakach, co samorządy Platformy im przygotowały, to PiS im teraz każe pieniądze jakieś płacić za to, że tam mieszkają. Coś obrzydliwego, no. Unia Europejska mówi, słuchajcie, ja mam pieniądze dla was, no. Dla Polaków, żebyście mogli tym Ukraińcom płacić.
A co robi rząd pisowski? My tych pieniędzy nie chcemy. Włosi biorą, <laughs> ci Ukraińców w ogóle nie mają. Hiszpanie, Finowie, wszyscy biorą, a Polacy nie. Rząd pisowski nie bierze. Nie bierze tych pieniędzy Unii Europejskiej i mówi, że Unia Europejska coś tam jeszcze nie pomaga. A kasę nie chcą wziąć. A sami nakładają opłaty tam po jakiejś, mówią, że to jest mobilizacja do życia, aktywizacji zawodowej. No. A 500 plus dla bogatego to co to aktywizacja zawodowa? Więc widzicie, Putin to po prostu Kaczyński. Kaczyński, Putin, Orban. Trzech przyjaciół, no. Im zależy na tej wojnie, na tym się po prostu rosną w siłę wewnątrz. I to jest trzech ludzi. Pamiętajcie, że Lech Kaczyński, Jarek Kaczyński wysyłał go do Moskwy. Lech Kaczyński leciał do Moskwy. W 2010 roku, w maju, miał w Dzień Pobiedy witać wojska Putina, które mordowały Gruzinów. I on, to wszędzie jest nagranie, sprawdźcie sobie, że Jarosław Kaczyński mówi tak, musimy tam lecieć, witać wojska radzieckie, które mordowały Gruzinów. I to jest nagrane wszędzie, se sprawdźcie. I Lech Kaczyński to samo. No, jakich jeszcze chcecie więcej dowodów, że to jest rosyjska mafia w Polsce okupująca? Zaraz wszyscy widzicie, co się jeszcze dzieje z tymi sfałszowanymi wyborami. PiS nie jest, sfałszował wybory i tego debila, co udaje, wiecie kogo, i mieszka tam, gdzie kiedyś mieszkał prezydent Polski, sfałszował wybory te swoje pisowskie do parlamentu, do samorządów, do Unii Europejskiej, do Parlamentu Europejskiego. Wszystko to sfałszował, a teraz wszyscy ci agenci, oni się teraz pokłócili i oni wszyscy ci pisowcy, macie nazwiska w Google'ach, sobie sprawdźcie, no oni mówią, że tak, fałszowaliśmy wybory, dodawaliśmy krzyżyki, żeby były głosy nieważne na opozycję, dodawaliśmy krzyżyki na swoich pod fikcyjnych ludzi, podpisy składaliśmy, że niby byli, a nie było nikogo w urnie, przy urnie wyborczej, no. Wszystkie te zachodniej Europy, gdzie na Tuska głosowali, wszystko wywalali, zabraniali im przyjeżdżać, zamykali konsulaty, robili im pod górkę, że muszą mieć ważny paszport, dowód osobisty, przepraszam, że albo żeby się zarejestrować, muszą dwa razy przyjeżdżać. To taki w Australii przyjedzie ci 300 km raz, żeby się zarejestrować. No bzdura, no. Wszystko robili tak, żeby ponad kilka milionów głosów ukradli, no. A teraz mówią, że <laughs> mają 37% własnej partii tylko, ale tego już nie dodają oczywiście. Pamiętajcie, Kaczyński, Putin, Orban są zdrajcy Polski i wstaną wszyscy przed sądem wojennym. Piłsudski takich bandytów ścigał przed II wojną światową i czas, aby Tusk i program Cela Plus też zaczęła ich ścigać. Niech Bóg nam pomoże. Amen.